Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Kuba. Kubie w nowym roku życzę jak najwięcej celnych trójek.
Ricky. Rickiemu w nowym roku życzę jeszcze więcej par butów, celnych rzutów i żeby mniej rozmawiał z sędziami.
O, Krzysiu Sulima. Krzysiu, mój kumplu, drogi z drużyny, życzę Ci na nowy rok tak wytrwałej pracy, jaką dotychczas wykonywałeś na treningach, przed i po, w trakcie, cały czas. Jesteś dla nas wzorem i oczywiście życzę Ci zdrowia, żeby ten rok był kolejny bez kontuzji. Krzysiu, wszystkiego najlepszego.
Oli, w nowym roku chciałbym Ci życzyć, aby Twoi wujowie zza oceanu dalej Cię tak hojnie wspierali i wysyłali Ci paczki z butami i ubraniami.
Igor, I want to wish you a very blessed New Year's and that you continue to strive for greatness like you've been doing.
Adam, życzę Ci, żebyś w przyszłym roku zdał jak najlepiej maturę i żebyś jak najczęściej bywał na boisku.
Sean Jones. New Year's wish, I hope in the New Year's I don't dunk on you like I did when you first came, you know. It's a new start to a new year, okay? <laughs>
Name I got is Soko. First, I would like to wish him thanks for the New Year's, good luck, and just having an injury-free year, and also just a lot of more toughness in battle for the battles down in the boards with me, for the offensive rebounds and defensive rebounds.
Shimon. For Shimon, I wish a year of health and I want to see him get a dunk before the end of the season. That's my wish for Shimon. I want to see a dunk before the end of the season.
Roland Johnny Bravo Fremanis, my monster, my king, my lord. Roland, w tym nowym roku życzę Ci przede wszystkim dużo zdrowia, żeby Cię omijały kontuzje, bo zdrowie jest najważniejsze w naszym sporcie. Jak będzie zdrówko, to będzie wszystko. Żebyś pozostał takim samym pozytywnym człowiekiem, jakim jesteś. Żebyś się cały czas uśmiechał, cały czas nas rozbawiał, trafiał te trójeczki i dużo, dużo cierpliwości. No i oczywiście Mistrzostwa Polski Ci życzę.
Tony, I hope he gets a dunk with his right hand in the year 2020.
Chris Dow. Chris, I wish you all the best in New Year. Everything to your family, healthy, everybody be happy, be friendly and stuff. So basically, I love you, man. Keep doing your thing. Happy New Year. Goodbye.
Chase, co ja Ci mogę życzyć w nowym 2020 roku? Yes, I'm speaking Polish because you are already a couple of years here in Poland and you're supposed to know already some Polish words. Po pierwsze, żebyś się nie zmieniał. Po drugie, żebyś nadal był takim streaky shooterem, jakim jesteś. Po trzecie, żebyś zawsze czuł moc w sobie. Jak ten przysłowiowy Popeye, który gdzieś tam wciąga ten szpinak. Pokazuj tak, jak grasz, żeby kontuzje cię omijały i to, żebyś zdobywał dla nas jak najwięcej punktów. A, jeszcze jedno. Podawaj piłki.